No i jeszcze tak na koniec dnia taka mała gratka dla wszystkich niesympatyzujących z Platformą Obywatelską, także macie swoje 5 minut tego tutaj na Obserwatorze Życia. Otóż, kochani, jak co niektórzy śledzą sytuację polityczną, apolityczną, przede wszystkim przyglądamy się osobom, które okradają ten kraj w ten czy w inny sposób, czy też ten kraj, Polskę, czy też no, są zamieszani w jakieś sprawy. Jedną z takich osób, która była zamieszana od 2013 roku, 2013 roku był senator Stanisław Gawłowski, polityk z ramienia Platformy Obywatelskiej, który został dzisiaj skazany za tą aferę melioracyjną szczecińską, gdzie tam akt oskarżenia obejmował ponad 1100 stron i objął 32 osoby. Sąd w Szczecinie skazał go na, i uwaga, 5 lat bezwzględnego więzienia, grzywnę w wysokości 180 tysięcy złotych, cały przepadek majątku uzyskanego z przestępstwa, zakaz zajmowania funkcji publicznych przez 10 lat. Wyrok oczywiście nie jest prawomocny, pan Stanisław Gawłowski zapowiedział apelację. Taka sytuacja ma miejsce. Nie wiem, czy jest to spowodowane tym, że minister Sprawiedliwości Waldemar Żurek pojawia się na scenie i w tym samym momencie wyroki zaczynają wskakiwać. Aczkolwiek, wiecie, od 2013 roku do 2025 mamy 12 lat sprawy. Kto za to płaci? Miejcie swoje 5 minut, ludzie z prawicy, z prawej strony. Przeczytałem, powiedziałem, tak jak mówiłem, Obserwator Życia idzie w prawdzie. Dobrego wieczoru, cześć.